Cześć! Zapraszam Cię do obejrzenia filmu, na którym pokażę Ci wykorzystanie spiralizera. Za jego pomocą przygotujemy kilka rodzajów warzywnych makaronów. Będzie to makaron z marchewki, cukinii oraz zakręcony ziemniak. Mamy już przygotowane warzywa. Ja tylko przypomnę, że średnica warzywa nie może przekraczać 5 cm, a minimalna długość to 10 cm. Wtedy otrzymacie idealną długość warzywnego makaronu. I będziemy testować marchewkę, cukinię oraz ziemniaka. Na pierwszy rzut będzie makaron typu spaghetti. I aby sobie dopasować właśnie długość marchewki, ja przekroję ją na pół. Następnie muszę użyć popychacza i tak jak pewnie już wiesz z wcześniejszego filmiku, musimy sobie na te wystające elementy nabić nasze warzywko. Następnie dopasowuję popychacz tutaj do otworu w nakładce krojącej i teraz będziemy przekręcać pokrętło na obroty 4, aby uruchomić. Sprawdźmy, jaki efekt w środku. Fantastyczne, domowe, marchewkowe spaghetti, które idealnie się sprawdzi na przykład do sosu bolognese albo do sosu śmietanowego bądź serowego. Kolejne warzywo to cukinia, czyli tym razem zrobimy spaghetti z cukinii. Jeśli chcesz mieć naprawdę, naprawdę długie wstążki spaghetti, to możesz włożyć całą cukinię do środka, a gdy już skończymy ją dopychać, to oczywiście użyjemy popychacza. Aby uruchomić, przekręcamy na obroty 4. Super makaron, tym razem z cukinii.
Teraz przetestujemy drugie ostrze i zrobimy makaron tagliattele z cukinii oraz zakręconego ziemniaka. Ale najpierw pokażę Ci, jak to ostrze wymienić. Najpierw muszę zdjąć spiralizer, odłączyć od pokrywy nakładki krojącej. Wystarczy pociągnąć w górę. Następnie popychając wysuwam element, który trzyma ostrze. Teraz te dwie części, które trzymają ostrze, sobie otwieram i wyrzucam resztki, aby wymienić ostrze na nowe. Teraz przygotuję makaron tagliattele z cukinii. W tym celu musimy użyć ostrza numer 1. Ostrze numer 1 jest to czarny kolor. Umieszczam w uchwycie na ostrze w jednej części. Dokładam zębatkę i domykam drugą częścią. Ma być klik. Następnie całość wsuwam w uchwyt spiralizera. Było klik i łączę z pokrywą nakładki krojącej. Pamiętaj, aby te wypustki znalazły się w tym miejscu, gdzie będziemy wkładać warzywa. Aby makaron tagliatelle nie był zbyt długi, to cukinię przekroję sobie najpierw na pół. Następnie nabijam cukinię do popychacza, umieszczam w podajniku i przekręcam na obroty 4. I tagliattele gotowe! Przygotujmy teraz zakręconego ziemniaka, czyli hit nadmorskich miejscowości. Najpierw nabijamy sobie ziemniak, umieszczamy w pokrywie nakładki krojącej i przekręcamy na obroty 4.
Czekamy na odblokowanie. I zakręcony ziemniak gotowy. Wystarczy usmażyć i mieć fajną alternatywę do frytek. Pora podsumować nasze testy. Przygotowaliśmy makaron spaghetti z cukinii oraz marchewki. Przygotowaliśmy również tagliattele z cukinii oraz zakręconego ziemniaka. Jeżeli filmik Ci się podobał, bardzo proszę, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz pytania, oczywiście zostaw je w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. A jeżeli chcesz przetestować spiralizer w swoim domu, jest na to sposób. W tym momencie nie możesz go kupić, ale możesz go otrzymać w podziękowaniu za skuteczną prezentację. Zaproś mnie do siebie, zaproś swoich znajomych, a jeśli tylko ktoś z nich zdecyduje się na zakup Thermomixa, spiralizer otrzymasz w prezencie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.